Bardzo popieram i bardzo proszę ludzi, którzy mają dobre serce, żeby pomogli w tej inicjatywie. Przeżywałam wojnę i teraz jak się zaczęły, wiecie, te zdjęcia na Ukrainie, to wszystko to wróciło. Wszystko to wróciło do mnie, to powstanie, te domy, wiecie, zapadające się. No makabra, makabra. Byłam sanitariuszką w punkcie sanitarnym. Myśmy, sanitariuszki, wychodziły z noszami i przenosiły tych rannych, jeżeli był lekko ranny, to do naszego punktu sanitarnego, <clears throat> a jeżeli był ciężko ranny, ale trzeba było zatamować krwawienie czy coś, to też do punktu, a potem odnosiło się go do szpitala, tam do sióstr, do różnych szpitali na Żoliborzu. No ale to była ciężka praca. Wy zbieracie na ten helikopter, żeby szybko dostarczyć tego rannego. Ale wiecie, co to jest dziewczyny takie jak ja, dźwigać te nosze i człowiek przecież się spieszył, szedł w tych porobionych takich no, kanałach, no nie kanałach takich, wiecie, dołach takich, co się ludzie kopali i pochylony z tymi noszami i człowiek się spieszył, żeby jak najszybciej dostarczyć tego rannego do szpitala. Minuty decydowały, ale z naszego punktu to był kawałeczek spory na Żoliborzu, żeby doprowadzić. I dlatego właśnie doceniam to, w co żeście się zaangażowali, żeby jak najszybciej tego rannego dostarczyć. No właśnie tym helikopterem, bo przecież jedna minuta może zaważyć na życiu człowieka. A czy jest coś cenniejszego od życia? Nie ma. No na przykład dwóch takich moich kolegów, jeden to był bardzo ciężko ranny, miał wyrwany cały bok. No nieprzytomny był w ogóle, tu wyrwany wszystko, więc tylko był przykryty i żeby jak najszybciej go tam do sióstr na przystanek, bo jeszcze były jeszcze siostry działały, niezburzone były. I wyobraźcie sobie, że ja jego po wojnie, jak to żeśmy się w pierwszym okresie, ci co brali udział w powstaniu, spotykali się tam na Żoliborzu. Jak ja jego zobaczyłam, ja mówię: Jurek, to ty żyjesz? A przecież ty miałeś cały bok wyrwany. A on mówi: a zobacz, żyję. <laughs> Więc to tak i patrzcie, nie było leków, nie było penicyliny. Ja nie wiem, jakim cudem. I to nie tylko on. Potem jeszcze pamiętam takiego rannego, on był bramkarzem na Żoliborzu, bo w piłkę grał. Nawet jego pseudonim, Rumian miał pseudonim, czy coś takiego, już teraz nie pamiętam. I wiecie, też był ciężki, ale u nas był przez parę dni, nie wiem dlaczego był u nas przez parę dni, z kolei był ranny w gardło. Tu była wielka rana. Trzeba było mu dawać przez rurkę i to powolutku, powolutku, bo to jak zakasłał, to tutaj wszystko krew wybuchała.
Okazuje się, że spotkałam go żyjącego. I jeszcze ożenił się z moją koleżanką. No, nie do pomyślenia, wiecie, że ludzie z takimi ranami mogą przeżyć to, no bez penicyliny, bez niczego. No ja nie wiem.
No
I
To
dzięki pani między
pani,
takie dwa wypadki.
innymi.
bo pani udzieliła bardzo szybko pomoc i bardzo profesjonalnie.
No, o to chodzi właśnie, tak. No ja właśnie będąc tą sanitariuszką, to bardzo i lekarzem w ogóle, to bardzo, bardzo dobrze zdaję sobie sprawę, że człowiekowi rannemu pomoc powinna być natychmiastowa. Nie to, że sanitariuszki, tak jak my niosłyśmy, także uważam, że ta inicjatywa, bardzo się cieszę, że ktoś wyszedł z taką inicjatywą. To jest bardzo piękna rzecz, tylko że apeluję do ludzi dobrej woli, którzy rozumieją, że każda minuta u człowieka rannego jest bardzo ważna, bo ta minuta jedna może zaważyć o życiu jego. Więc ta szybka, szybka dostępność do jakiejś pomocy lekarskiej to jest bardzo ważne w czasach wojennych. Inicjatywa jest oddolna, to nie jest nic narzucone. To powstało w umysłach ludzi, którzy chcą pomagać innym ludziom. To jest bardzo ważna inicjatywa.